Przed nami wysiłek. Cudowny wysiłek. Wspaniały wysiłek. Ekstatyczny wysiłek. Epikurejski wysiłek.
Jak pani to robi, że jest w takiej dobrej formie?
Szlugi i alkohol.
A ile masz lat?
Trzydzieści.
Jak zginął pani mąż?
Został otruty.
Ale miał połamany nos i żebra.
Tak, bo nie chciał połknąć.
Czy pomaga pan żonie w domu?
Oczywiście, słonko, podnoszę stopy, kiedy ona myje podłogi.
Tak bardzo zakochani, tak bardzo zwariowani.
Dwa.
Gdybyśmy się ponownie narodzili, ożeniłbyś się ze mną jeszcze raz?
Kurwa, nigdy w życiu. Jeden dożywotni wyrok mi wystarczy. To byłaby pierdolona recydywa.
Ostatni raz.
Sąsiad to zawsze całuje żonę przed wyjściem do pracy. Czemu ty nie możesz, Marian?
Bo jej nie znam.
Co może dać ci dzisiaj twa bliska sąsiadka?
Zawsze będę twoja, nawet po śmierci.
Oni chuja. Przysięgaliśmy, dopóki śmierć nas nie rozłączy. Dość tego cierpienia.
Co się stało z mężem?
Opił się wódki, kurwa, jutro będzie zdychał i powie, że skórkę od pomidora ma na żołądku.